Kuba, to gdybyś zechciał teraz ty podsumować, jak ty to widzisz w warunkach idealnych oczywiście. Na razie rozmawiamy o warunkach idealnych, prosiłbym bez odniesienia się do realiów polskich.
Jeżeli mówimy o leczeniu systemowym rozsiewu wrażliwego na kastrację, no oczywiście ADT w monoterapii jest postępowaniem suboptymalnym i tam, gdzie jest to możliwe, powinno być intensyfikowane. Niemniej ja chciałem zapytać, jak brzmi pytanie, czy my dyskutujemy kwestię monoterapii ADT, czy ADT z chemioterapią docetaxelem, bo trochę się zgubiłem.
Czy monoterapia ADT plus ewentualny docetaksel w MHSPC ma nadal rację bytu?
Tak, no to na pierwszą część odpowiedziałem, a jeżeli chodzi o ten ewentualny docetaksel, no to tutaj kwestia też jest szeroko dyskutowana współcześnie i uważa się raczej, że jeżeli myślimy o docetakselu jako intensywnym leczeniu cytotoksycznym, to powinno być to raczej jako element składowy tripletu u pacjentów przede wszystkim z synchronicznym high volume rozsiewem wrażliwym na kastrację, więc ADT plus docetaksel, no pewnie w niektórych sytuacjach tak, ale raczej myślimy o wykorzystaniu chemioterapii w tripletach.